Elektrowstrząsy, gwałty, przemoc psychiczna, Donieck, izolacja. Kiedyś w tych halach produkowano materiały izolacyjne. Teraz, od początku wojny w dwa tysiące czternastym roku, prorosyjscy separatyści mają tu przetrzymywać i torturować zwolenników wolnej Ukrainy. Ani Czerwony Krzyż, ani inne organizacje międzynarodowe nie mają tu wstępu, pozostają tylko relacje byłych więźniów.
Хозяин изоляции, в общем-то, в очередной раз напился и ночью стал открывать все камеры, в том числе и женские, и просто переламывать людей, которые там находились.
Szef izolacji upił się jak zawsze, obszedł wszystkie cele, zarówno męskie, jak i żeńskie, wszystkich pobił. Mnie też się dostało.
И меня избили достаточно сильно, и вообще всю нашу камеру разломали.
Dziennikarz Stanisław Asejew przez dwa lata ukryty pod pseudonimem przekazywał informacje z obszarów separatystycznych dla ukraińskich mediów. W dwa tysiące siedemnastym został zdemaskowany i wylądował w izolacji.
Система там для всех одна.
System jest dla wszystkich taki sam.
Это подвал, в котором находится металлический стол.
W piwnicy znajduje się metalowy stół. Najpierw zabiera się ludziom ubrania i przywiązuje ich mocno taśmą klejącą do stołu.
Человека раздевают догола, привязывают очень плотно к этому столу скотчем.
Następnie podłącza się elektrody.
Один провод, как правило, бросают на гениталии, второй могут вставить в виде электрода в задний проход.
Zwykle kabel umieszczany jest na genitaliach, a druga elektroda może być włożona do odbytu.
Это самая жесткая система пыток.
To jest najokrutniejszy sposób. Wszyscy słyszeliśmy krzyki, mogliśmy nawet stwierdzić po krzykach, gdzie znajdują się kable.
Прекрасно слышно, что происходит там. Слышно, как он кричит, когда к нему привязали провода и идет ток.
Sława dziennikarza i kampania jego zwolenników uratowały go od najgorszego. Dziś mężczyzna jest bezpieczny, ale warunki panujące w izolacji widział i zapamiętał. Cierpienie współwięźniów odcisnęło na nim mocne piętno. To, że wstrząsająca prawda może ujrzeć światło dzienne, nie robiło na strażnikach wrażenia. Metody szokują nawet doświadczonych obserwatorów konfliktu.
Этот врач всегда присутствует во время пыток и сам пытает людей.
W czasie tortur zawsze jest obecny lekarz i bynajmniej nie przygląda się biernie, albo daje zastrzyk, kiedy szwankuje krążenie, albo podaje sole trzeźwiące, kiedy więzień traci przytomność.
То есть он, во-первых, может сделать укол, да, если человек потерял сознание или у него остановилось сердце, он может дать ему нашатырь, но при этом он сам присутствует, не только присутствует, но и участвует во время пыток.
Lekarz jest nie tylko obecny, ale także bierze udział w torturach. Tylko w takich okolicznościach więźniowie widzą lekarza, wspomina dziennikarz. Chorymi i wyczerpanymi ofiarami tortur opiekują się tylko współtowarzysze z celi. Asejew pamięta, w szczególności współwięźnia Walerija Matiuszenko.
Валеру начали бить уже прямо при нас в подвале, затем вытащили в коридор, и мы слышали, как он кричит от, именно от пыток током.
Walerij został pobity na naszych oczach. Potem wyciągnięto go na korytarz. Słyszeliśmy jego krzyk. Tak się krzyczy podczas elektrowstrząsów.
Да, это специфические такие вещи, которые, наверное, не перепутаешь.
Trudno to pomylić. Potem znowu zabrali go do piwnicy.
Вот. И затем его точно так же вернули в подвал, и он еще э, несколько дней ему разрешали лежать на нарах в одном экземпляре на русском языке.
Złamali mu żebra. Nie mógł ani siedzieć, ani stać. Raz w ciągu dnia pozwolili mu się położyć na pryczy. Po ponad dwóch latach spędzonych w izolacji jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku Stanisław Asejew został przeniesiony do oficjalnego aresztu śledczego.
Это так бывает.
Wkrótce potem skazano go za ekstremizm i szpiegostwo na rzecz Ukrainy. Wyrok piętnaście lat więzienia. Kilka tygodni później, tuż przed Sylwestrem, dziennikarz został zwolniony w ramach wymiany więźniów między ukraińskim rządem a separatystami. Jego relacje z więzienia potwierdzają inni osadzeni. Także Organizacja Narodów Zjednoczonych informuje o ciągłych torturach, porażeniach prądem i przemocy seksualnej. Tak zwany przedstawiciel praw człowieka prorosyjskich separatystów w Doniecku nie chce komentować tych oskarżeń. Nasze pytania pozostają bez odpowiedzi.
The fact that the uh, N G C A won't provide uh, regular access to prisons, uh, to the I C R C or to the U N or to other, you know, authoritative institutions means that the onus is on them, the burden is on them to prove that these allegations are false.
Czerwonemu Krzyżowi i Organizacji Narodów Zjednoczonych konsekwentnie odmawia się wstępu do więzienia, więc ciężar dowodu obalającego te zarzuty spoczywa teraz na władzach w Doniecku. Ktokolwiek odmawia Czerwonemu Krzyżowi dostępu, ten wyraźnie ma coś do ukrycia. Punkt kontroli granicznej Majorsk między terytorium rządowym a separatystycznym. Zanim wybuchła pandemia, dziesiątki tysięcy ludzi przekraczało tu granicę. Dla Tatiany, żony Walerija Matiuszenki, tutaj kończy się podróż, nie może bardziej zbliżyć się do męża.
Ты постоянно надеешься на то, что ну вот это закончится конфликт, и все будет как раньше, и наконец-то мне отдадут моего мужа, да, отдадут родного человека, и мой сын обнимет отца, я обниму мужа, и будет все как раньше.
Żyję nadzieją, że ten konflikt w końcu ucichnie i wszystko będzie jak dawniej, że w końcu odzyskam mojego męża, że mój syn uściska swojego ojca, ale nawet kiedy będzie po wszystkim, już nigdy nie będzie tak samo. Walerij Matiuszenko został uprowadzony w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku na obszarach kontrolowanych przez separatystów. Tatiana przyznaje, że nigdy nie ukrywał on swojej proukraińskiej postawy. Kobieta szukała męża wiele miesięcy, nim w końcu natrafiła na jakiś ślad.
Он сразу попал в изоляцию, он весь был переломанный, ну, то есть избитый, вообще даже говорили, непонятно, как он выжил.
Od razu trafił do izolacji. Był wtedy tak wykończony, że jego współwięźniowie myśleli, że nie przeżyje. Potem były tortury.
Потом уже просто начинаются какие-то издевательства.
Opowiadano mi, jak więźniowie musieli śpiewać separatystyczny hymn z przystawionym do czoła karabinem albo bić się nawzajem.
То, что я знаю, их заставляли, там, например, да, под дулом автомата петь гимн Д Н Р, там, либо избивать друг друга.
Tatiana odkryła, że Walerij został przeniesiony z izolacji, ale jego stan zdrowia nadal jest zły. Separatyści odmówili uwolnienia lub wymiany jej męża. Jest tylko jedna rzecz, która mogłaby go uratować. Presja społeczna z zagranicy, ale nic takiego się nie dzieje.
Мы живем в двадцать первом веке, и вся Европа на это смотрит, и, в принципе, я так смотрю, что, ну, особой реакции на это я не вижу.
Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a Europa po prostu patrzy w milczeniu. Nie ma żadnej reakcji. Europa i organizacje międzynarodowe nie robią nic, aby zamknąć tę izbę tortur.
Должны уже были добиться любыми путями, чтобы эту изоляцию, эту пыточную просто закрыли.
Jak to możliwe? To jest straszne.
Это кощунство, это...